Ale dzisiaj mam świetny dzień, naprawdę dużo czytania książki. Książkę, którą znam, zresztą każdy ją zna. Mm, Znam dokładnie y, już <laughs> jej content, natomiast jeszcze nie udało mi się jej do końca przeczytać. Tak ją sobie, że tak powiem, muskałem czasami. E, ale też nie miałem wiele czasu na to, żeby teraz w ostatnich miesiącach to porobić, natomiast teraz się udało. Dzisiaj miałem taki, taką, taką sytuację, w której podszedł do mnie młody chłopak i zaczął mnie wypytywać o, o, o rzecz, którą posiadam, bo chodziło o auto po prostu. E, I ta sytuacja pozwoliła mi zdać sobie jeszcze raz, już któryś raz sprawę z tego, że czasami perspektywa innej osoby e, potrafi uwypuklić bardziej twoją rzeczywistość, której ty na co dzień nie widzisz zupełnie, tak? Robisz sobie progres, robisz sobie swoje e, cele, polepszasz się tam procentowo, może to nie jest jakiś wielki skok do przodu, ale rzeczywiście jest. Tego nie widzisz na co dzień, tylko widzisz albo w, oddalen, w, w oddalonym czasie, czyli na przykład cofając się do siebie sprzed pięciu lat, porównując się, widzisz różnicę, ale w takich krótszych od- e, odstępach czasu, no to to nie jest takie widoczne. I teraz taka sytuacja, gdzie ktoś po prostu, osobny mózg, zewnętrzna perspektywa do ciebie przychodzi i mówi o tym, dostrzegając właśnie tą ten etap, w którym jesteś, no to jest takie uderzające. Ja naprawdę y, cieszę się z, z miejsca, w którym jestem. Ciężko na to pracuję y, i mój tata zawsze powtarza takie zdanie: uważaj, o czym marzysz, bo może się to spełnić. I y, bardzo lubię to zdanie, bo ono przede wszystkim mówi o tym, że jak już coś osiągniesz, co sobie wymarzyłeś, no to raz, że może ci to spowszednieć, jak spowszednieć, to może równie dobrze przysporzyć problemów bardziej niż radości, ale tylko ważne jest to, żeby te artefakty z marzeń e, <clears throat> konkretyzować, mieć takie zebrane, nie wiem, trofea, gole, z których się potem tworzy taką konstelację swojej ówczesnej albo przyszłej rzeczywistości. I tą rzeczywistością się po prostu żyje, potem wchodząc na kolejne góry i mo mogąc się rozglądać na kolejne horyzonty. Jeżeli tak się do tego podchodzi, no to, to nie ma złych marzeń. Natomiast z tego też płynie taka rzecz, że ogólnie lepiej jest to, to ta radość z samego procesu jest taka tu i teraz bardziej przyjemna. W tej książce, którą czytam, ta przyjemność tu i teraz jest e, akurat troszeczkę negowana, bo mówi się, że jeżeli teraz jest zbyt przyjemnie, to znaczy, że prawdopodobnie w przyszłości to się to nie, to nie będzie dobry efekt, dlatego trzeba dawać z siebie wszystko i sobie na przykład utrudniać e, niektóre rzeczy po to, żeby docelowo najlepiej.